Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Bukowinie Tatrzańskiej. Tutaj właśnie formuje się szósty już w historii Bukowiny Tatrzańskiej Orszak Trzech Króli. Jak Państwo za chwileczkę zobaczycie, to jest nie tylko wydarzenie religijne, ale również wydarzenie kulturalne, dlatego że te orszaki, które zresztą dzisiaj przejdą przez miasta, wsie, gminy w całym kraju, nie tylko zresztą w naszym kraju, bo i w całej Europie, a nawet w Afryce takie orszaki się będą formować. One zawsze nawiązują do tradycji danego regionu. No a tutaj na Podhalu, wiadomo, to jest tradycja góralska, więc usłyszycie Państwo góralską muzykę, góralskie kolendy i zobaczycie piękne góralskie stroje. Zresztą tutaj na czele tego orszaku będą szli chłopcy, kolędnicy, którzy mają taką charakterystyczną gwiazdę i niosą szopkę. Szopka jest drewniana z wystruganymi figurkami Matki Boskiej, Józefa, małego Jezuska i pewnie są też tam Trzej Królowie. A ja już pędzę do kapeli góralskiej, żebyście Państwo mogli posłuchać śpiewu, gry i śpiewu.
Moi kochani, witamy Was bardzo serdecznie w tym pięknym dniu, na tym pięknym Orszaku Trzech Króli. Witamy serdecznie wszystkich gości, witamy naszych tutaj Bukowian, witamy zespół góralski, witamy muzykantów. No i witamy też serdecznie panią Marię Burus, wicewójt gminy Bukowina Tatrzańska wraz z rodziną. Witamy pani Marysiu, że się zaszczyciła nas swoją obecnością. No cudno. Witamy księdza Michała Laskowskiego, Polska Misja Katolicka, Parafia Rzymskokatolicka w Hanau w Niemczech. Witajcie. Moi kochani, teraz tak pokrótce o y, idei tego, y, tego y, orszaku. Dzień Objawienia Pańskiego, potocznie nazwane w Polsce Świętych Trzech Króli, należy do jednych z pierwszych świąt, które ustanowił Kościół. Wspomniane jest wówczas wydarzenie opisane w Ewangelii Mateusza, w którym mędrcy ze wschodu, nazwani też królami albo magami, w ósmym wieku nadano ich imiona Kasper, Melchior i Baltazar. Wyruszyli do Betlejem, by pokłonić się nowonarodzonemu Jezusowi. Prowadzeni przez betlejemską gwiazdę przynieśli małemu dzieciątku drogocenne dary: mirrę, złoto i kadzidło. Na pamiątkę tego wydarzenia od dwa tysiące dziewiątego roku w Polsce rozpoczęto organizowanie ulicznych jasełek nazwanych Orszakiem Trzech Króli.
Orszak opowiadał co roku tę samą ewangeliczną historię Bożego Narodzenia, ale za każdym razem przedstawia ją na nowo pod innym kątem. Tegoroczne hasło orszaku brzmi: Kłaniajcie się królowie, które wskazuje, że Jezus jest godzien czci, jest wyjątkowym królem, który na sianie wśród bydląt ma tron i służbę swą. A my, Sićka, jesteśmy wezwani, aby paść na kolana, by go uczcić niebios Pana. Potem pięknie o zabranie głosu księdza Kamila Ciołczyka. No i będę pytać też naszego dyrektora Bartłomieja Koserka, co by ty powiedział parę słów do was.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imieniu całej parafii pragniemy Was też powitać tutaj na naszej ziemi, abyśmy wspólnie uczcili tą nasz zwyczaj, tradycję przejścia, tak jak Trzej Królowie. W sposób szczególny w tym roku przechodzimy i stajemy się pielgrzymami jak oni. Pielgrzymami nadziei, że dotrą do Króla, Króla Wszechświata, Pana Jezusa, który staje się dla każdego z nas drogocennym skarbem. Pragniemy, tak jak oni, przyjść i upaść na kolana przed Nim. Pragniemy wyznać: Pan Bóg, Pan Bóg mój i Bóg mój. Bardzo się cieszę też, że jest nas tak dużo. To też jest pokazanie, jak bardzo też zależy nam na pielęgnowaniu tych tradycji, ale też, aby każdy z nas spotkał się dzisiaj rzeczywiście z Jezusem, Dzieciątkiem Jezus, aby też oddać Mu pokłon i aby On narodził się w naszych sercach. Więc dzisiaj idźmy z radością, z kolędami na usta, aby pokłonić się, tak jak Trzej Królowie, Bożemu Dziecięciu.
Witajcie, moi ostomili, tu przed Domem Ludowym w Bukowinie. Tu serce naszej kultury, tak można powiedzieć. Witajcie i świętujcie radosny dzień, uśmiechnięty dzień, taki dzień, który niesie ze sobą nadzieję znowu narodzonego Chrystusa, małego Pan Jezusicka, jak to my tu gadamy. I z pełnym przekonaniem wierzymy, że on tu się gdzieś niedaleko Bukowiny w Sałasie Bacowskim narodził, przyseł na świat. Bóg zapłać muzykantom i wam syćkim, żeście są tu jest. Zwrócę uwagę właśnie na naszą rodzinę świętą, którą dzisiaj w tym roku e, pokazują, czy wcielili się rodzina Bieńków z maluczkim. Jak ma na imię ten maluczki?
Bartuś to tak jak i mój patron. Także Bartki gorą, na razie drzymie, ale mam nadzieję, że łódzko otworzy. E, przepiękne konie, które tam właśnie chowańce Michałki wyzdajały, to te zdrowe, talarzaste konie nieraz i wozą na kuligach, na weselach, w Morskie Oko, ale i wozą takie właśnie zacne e, osoby i świętowania, jaki właśnie Orszak Trzech Króli. Witajcie, Bóg zapłać i świętujemy.
Oj, kochani, czas wartko leci i będziemy pomału formować ten nasz orszak. I tak dla przypomnienia, na samym początku idzie gwiazda. E, jest już tam gdzie? Gwiazda, szopka, flagi są. Trzej królowie też są. Jeszcze ino gadali tak, że y, zbierają złoto, bo zabocyli y, zabrać ze sobą, także jak to to może tam wrócić. Święta rodzina, zapraszamy pięknie tam, siedniecie se do powozu. Muzyka. To wy, teraz my idziemy. Kolędnicy misyjni za wespelanami, zuchy i harcerze i pozostali uczestnicy. Zapraszamy serdecznie do naszego orszaku, a my, muzykanci, przygrywamy kolędę. Chodźmy wszyscy do stajenki.
Proszę Państwa, dzisiaj w Bukowinie piękny dzień. Co prawda mieliśmy inwersję w nocy, czyli na dole w Zakopanem była minusowa, ujemna temperatura. W, na Orawie, tam gdzie jest taki biegun zimna naszego regionu, było nawet minus dwadzieścia stopni. Natomiast w górach, na przykład w Morskim Oku, było plus osiem i myślę, że w Bukowinie też było dzisiaj nieco cieplej.
Jego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od pasterza czekamy, od proroków ogłoszony, od narodu
upragniony, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony.